Hejka moi drodzy, witam Was w dzisiejszym odcinku. Ja dzisiaj, to jest taki odcinek trochę taki, że tak powiem, może nie taki dopracowany, ponieważ tutaj i tutaj jest straszny bałagan, ale to jest bałagan, który stał po świętach i ja nie wiem, co tu się dzieje, ale w moim pokoju jest jakiś Armagedon, więc to jest taki, wiecie, musicie mi to wybaczyć. I dzisiaj chciałam pokazać, bo wszyscy to nagrywają i takie dobra, ja też nagram, co dostałam na święta, więc może <clears throat> zaczynajmy. Więc pierwsze, co wam mogę pokazać, to dostałam z Victoria's Secret od mojej koleżanki dokładnie piżamkę taką. I ogólnie to jeszcze jestem w spodniach od piżamki. <laughs> Więc tak, dostałam taką piżamkę. I dostałam na przykład z innych też fajniejszych rzeczy. Dostałam w sumie dużo fajniejszych rzeczy, ale jakby no. Dostałam kocyk z tej oto marki. Nie wiem, czy wszyscy ją znają, ale robią mega świetne kocyki. To nie jest sponsorowane. Takie bardzo fajne kocyki. One mają różne środki i są, powiem wam, o nie, jeszcze nawet nie zdjęłam metki z tego, nie wiem, czy zauważyliście. <clears throat> Tak, jest mega milutkie. Naprawdę, bardzo się pod nim... Ja dzisiaj pod nim spałam, jakby, więc... Okej, idąc dalej, dostałam, bo jadę teraz na... <clears throat> Czekajcie, bo jeszcze po Sylwestrze, tu jest jakiś problem z moim gardłem. Dostałam spodnie snowboardowe, ponieważ jadę na snowboard. Tak, jeżdżę na snowboardzie od 4 lat chyba. Postanowiłam, że muszę sobie kupić w końcu nowe spodnie snowboardowe. I słuchajcie, kupiłam sobie Burtona świetne spodnie z szelkami. Jakby tak one mi się spodobały, mówię, nie, muszę je mieć. I zawsze chciałam mieć z szelkami, więc to są spodnie z szelkami. Ogólnie są w kolorze czarnym, więc jakby będą mi pasować, bo kurtkę mam taką kolorową, więc będą mi pasować. Okej, tu dopiero będzie teraz syf, nie? Jak ja to wszystko po prostu. Okej, następną rzeczą dostałam iPhone'a, tak, ale jakby ja nim teraz w tym momencie nagrywam, więc za dużo Wam nie pokażę, więc tak. Dalej, dalej, idźmy dalej. Żeby nie przedłużać, bo to by trwało 300 lat. Dostałam takie skarpetki na zimę, też na snowboard, jakby mi się przydadzą, skarpetki się zawsze przydadzą. Dostałam z North Face'a, o Jezus, jakiś patyk, <clears throat> taką czapkę. Ogólnie to jakby mam jakiś duży łeb w tej czapce, jakby coś jest nie halo ogólnie, ale dobra, ja się po prostu może nie znam. Co tu jest dalej? Dostałam takie świetne skarpety świąteczne. Chyba je w ogóle muszę założyć, nie? Bo to jest po prostu... Czekajcie. Nie, te skarpety są świetne. Jakby...
Dobra, nie, nie, muszę założyć te zielone, przepraszam, te zielone skarpetki to jest po prostu szał. Okej, czy mogę no tak od razu, okej. Nie, ale tu, ja tu dopiero będę mieć, ups, ja tu dopiero teraz będę mieć bałagan. O nie. Okej. Dobra. Dobra. Nie, serio, skarpety są świetne. Uwielbiam skarpetki. Jakby najlepszy prezent to są dla mnie skarpetki. Potem dostałam bransoletkę z apartu. Znaczy, wam ją mogę pokazać. Taką. Tak. Dalej. Dostałam taką koszulkę Lewisa. U mnie to wszystko jest jeszcze z metkami, bo naprawdę nic nie zdążyłam z tym zrobić. Taką koszulkę Lewisa. Taka raczej zwyczajna, ale jest okej. Dalej. Dostałam <clears throat> drugą piżamkę, a druga piżamka jest taka. Z myszką Miki, czarne spodenki, też bardzo fajna. Potem dostałam czekoladowego Mikołaja. Każdy sobie czekoladowego Mikołaja, jakby. Potem dostałam taką bluzę z Hollistera. Jakby to jest taka, to nie jest jakaś taka bluza typ, znaczy to jest taka casualowa, wiecie, że można sobie jakieś tam, nie wiem, takie trochę lepsze wyjście ala założyć, więc jakby mega spoko. Jezu, ten film będzie trwał 100 godzin, nie? Ale sorki. Sorki i nie sorki, że tyle dostałam. Dobra, więc to są dziwne rzeczy. Następną rzeczą, to też jest nadal z metką, jest Santemu. To akurat sobie kupiłam w sumie po świętach jakby, ale też na święta. Taki kombinezon, rozumiecie, taki, tylko że taki a la moro czy coś takiego. Jakby <clears throat> bardzo fajny. Zapłaciłam za niego 140 zł. Ale jest super, <clears throat> więc jakby jest taki, wydaje się być taki styl dress trochę, ale jednak jak go ubierzesz, to się wygląda tak trochę lepiej, więc spoko. Dalej, dlatego, że ja ćwiczę, to są jeszcze w tych siatkach dziwne rzeczy. To kupiłam sobie taką książkę, czyli dostałam ją, Sport Food, przepisy i porady dla miłośników aktywnego życia. I mam tutaj, znaczy ogólnie to prawdopodobnie nigdy w życiu nie zrobię niczego, ale spójrzcie, jakby to wszystko wygląda bardzo dobrze. Ale i tak pewnie tego nie zrobię. Okej, potem mam trochę takich kosmetyków, więc dostałam na przykład taki kremik Black Raspberry, Black Raspberry, właśnie, Live Perfect. I dostałam taki aloe arbuz, to jest balsam do ciała, z tego co wiem. Aloesowy balsam do ciała. Wydaje się być bardzo fajny. I maseczkę taką jedną.
Zawsze się przydają takie rzeczy, także. Ogólnie to właśnie zauważyłam, że nie wzięłam tu jeszcze jednej siatki z rzeczami. Ogólnie patrzcie, nadal jestem w piżamie, nie? Jeszcze jedna siatka z ciuchami nam uciekła. Okej, więc co my tu mamy? W ogóle to jest najlepszy prezent. Dostałam to od mojego wujka. Pozdrawiam, jeśli to ogląda. To jest koszulka Prosto. Jakby koszulka Prosto, rozumiecie to? Prosto, nie? To jest mistrz. Mój wujek to jest w ogóle mistrz. Dalej. Tam, Jezu, zapomniałam już, że ja to dostałam. Jezu, jestem straszna. Potem dostałam na przykład takie oto leginsy Nike'a. Takie moro i one są mega fajne, jakby ja lubię te wszystkie pro. Jakby są bardzo fajne. Bardzo fajne. Dalej. Drugie leginsy Nike'a. Takie. Z takimi kropeczkami. Też jak się obie pary są długie. A one jeszcze mają taką fajną kieszeń z tyłu. Właśnie teraz dopiero zauważyłam. Okej, dalej idąc. Dostałam takie jakby magnesiki na książki. Już jak ogólnie to jakby nie wiem, o co tu chodzi. Bo to jest jakieś w ogóle takie ala chińskie. Ja w ogóle nie wiem, skąd moja się to wytrzasnęła. Ona zawsze takie dziwne rzeczy wytrzaskuje. I chodzi o to, że ja się jakoś tak zaczepia niby o kartki, jak się czyta. Jakby jak ktoś wie, to może mi napisać w komentarzu, bo jakby ja nie wiem dokładnie, co to jest, więc... Okej, dalej. Dostałam taką oto bluzę Superdry'a, bardzo fajna. Wydaje mi się, że kozak. Tu masz taki napis na kapturze, też po chińsku. Ogólnie lubię te bluzy, bo one są strasznie ciepłe, więc idealne są na narty. Coś jeszcze jest ogólnie? Ogólnie to nie. Ale czekajcie. A, tą bluzę też w ogóle, tą bluzę kupiłam sobie w Sizerze ostatnio. Też po świętach, tak samo wtedy w samym momencie, kiedy kupowałam to. I dostałam jeszcze buty, ale z butami muszę wam zabrać, czekajcie. Muszę was zabrać, niestety w ogóle idę w jednej skarpetce, nie? Muszę was zabrać na to jest jakiś... Nie wiem, jak ja dzisiaj wyglądam, jakby what the heck. Piesek. Jednak przyszłam tutaj, że zapomniałam wam pokazać dwóch rzeczy, więc dostałam buty. I buty dostałam takie oto zimowe pumy. Ogólnie są strasznie fajne, bo jakby one dobrze wyglądają na nodze. I jakby są zwykłe, ale są ciepłe, mają taki meszek. I wystarczające dla mnie, jakby spokojnie, mam jeszcze na zimę ugi, Timberlandy, więc... I potem, co sobie kupiłam jeszcze, to jest w ogóle hicior. Hicior. Lacze za placze. Słuchajcie, lacze za placze to jest najlepszy zakup. Takie oto lacze, ogólnie to miałam, patrzcie, jakby... Miałam takie lacze, a sobie wymieniłam na takie lacze. I w ogóle mam jeszcze jedne lacze.
Ale nie wiem, gdzie są. Ale mam jeszcze takie błękitne i one są mega fajne, bo one są w ogóle strasznie lekkie. Wyglądają really good na nodze. Ogólnie to nie wiem, czy muszę otworzyć okno w pokoju. Nie wiem, czy wam wszystko jakby zdążyłam pokazać, ale jakby mam taką nadzieję, bo no ja pokazałam wszystko, ten odcinek i tak trwa z 1000 godzin. Dlatego dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnym odcinku.